Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Już za niecałe dwa tygodnie startuje Euro dwa tysiące dwudziesty pierwszy, także w tym odcinku wytypuję cały turniej od fazy grupowej aż do wielkiego finału. Jestem tak w ogóle na oficjalnej aplikacji UEFA, która nazywa się UEFA Games. Polecam Wam ją ściągnąć na swoje smartfony, bo oprócz e, tych typów może macie tu również inne gierki, o których pewnie powiem jeszcze pod koniec tego odcinka, no ale zaczniemy od moich typów. No i grupa A na początek: Turcja, Szwajcaria, Walia i Włochy. Według mnie tą grupę wygrają Włochy, które po pięciu latach przerwy awansowały na wielki turniej, bo na ostatnim mundialu w Rosji, przypomnę, że ich nie było. Drugie miejsce według mnie zajmie tutaj e, Turcja, jedna z rewelacji obecnych eliminacji do tego następnego mundialu, a więc w Katarze, przynajmniej tych meczów marcowych, które się odbyły. Trzecie miejsce według mnie zajmie tutaj Szwajcaria. Naprawdę solidna marka, solidna drużyna, która właściwie na każdym wielkim turnieju wychodzi z grupy w ostatnim czasie. Czwarte miejsce, a więc niestety brak awansu dla Walii, która była jedną z rewelacji ostatniego Euro. Pięć lat temu, przypomnę, że doszli aż do półfinału. Grupa B, a więc Rosja, Dania, Finlandia i Belgia. No i tutaj oczywiście pierwsze miejsce dla Belgii, jednego z głównego faworytów do wygrania całego turnieju. O drugie miejsce według mnie będzie walczyć Rosja i Dania. Wydaje mi się, że Duńczycy tutaj zajmą drugie miejsce. Trzecia Rosja, czwarte, ostatnie miejsce dla Finlandii, która, przypomnę, jest w ogóle debiutantem na wielkim turnieju, bo ani na Euro, ani na Mundialu ich jeszcze nigdy nie było. Grupa C, Macedonia Północna, Ukraina, Austria, Holandia. Według niektórych ekspertów ta grupa to jest w ogóle najsłabsza grupa w historii Euro, Mistrzostw Europy. Nie wiem, jakie są wasze zdania na ten temat, ale moje jest takie, że tą grupę powinna wygrać Holandia, która gra mecze u siebie na stadionie imienia Johana Cruyffa, oczywiście w Amsterdamie. Drugie miejsce powinna zająć Ukraina, jedno z państw, które było rewelacją tych eliminacji do właśnie tego Euro. Na trzecim miejscu Austriacy, a czwarte miejsce dla Macedonii Północnej. No wiadomo, to jest sport, to jest piłka nożna, nikogo nie wolno skreślać. Macedonia e, ostatnio nawet w eliminacjach Niemcy pokonała, no ale Macedończycy to są e, debiutanci na wielkim turnieju i już sam awans do fazy grupowej jest dla nich na pewno wielkim tutaj sukcesem. Grupa D, a więc Czechy, Chorwacja, Szkocja i Anglia. No i tutaj prościutko. Pierwsze miejsce oczywiście dla Anglików.
Na drugim miejscu według mnie zakończą tą grupę Chorwaci, a więc obecni wicemistrzowie świata, to wiadomo, zobowiązuje. No i trzecie miejsce również jest ważne, bo przypomnę, że z każdej grupy dwa najlepsze państwa awansują bezpośrednio oraz cztery najlepsze zespoły z trzeciego miejsca. Także trzecie miejsce jest ważne. Czechy i Szkocja, drużyny o podobnym potencjale. No powiedzmy, że Czechy zajmą to trzecie miejsce, a Szkocja, która wraca na wielkie turnieje po dwudziestu latach przerwy, będzie tu ostatnia. No i grupa E dla nas chyba najważniejsza, nawet na pewno, bo mamy tutaj Słowację, Szwecję, Hiszpanię oraz przede wszystkim Polskę. I według mnie tą grupę powinna wygrać Hiszpania. No wiadomo, nie mają takiego mocnego składu jak dziesięć lat temu, jak zostawali mistrzami świata czy mistrzami Europy, ale nadal to jest Hiszpania. No wiadomo, że skład mają taki, jaki mają. W ogóle żadnego piłkarza Realu, nawet Sergio Ramos nie jedzie na to Euro, ale no Hiszpania to jest Hiszpania i myślę, że nikt, ich nigdy nie wolno tutaj skreślać. O drugie miejsce albo nie. Według mnie czwarte miejsce, tu mogę wam powiedzieć od, od razu, Słowacja zajmie. Natomiast o drugie miejsce Szwecja będzie walczyć z Polską. Polski nie będę wam omawiał, bo wszyscy wiemy, jak, jaką ma, mamy reprezentację pod wodzą Paulo Sousy. Sami możecie powiedzieć, jakie mamy szanse. Natomiast Szwecja na ostatnim mundialu sensacyjnie doszła aż do ćwierćfinału bez Zlatana. Teraz też będą grać bez Zlatana. Miał jechać, ale ma tą kontuzję, także nie pojechał. Ale według mnie to się rozstrzygnie w tym ostatnim meczu, bo tak grupa jest złożona, że jak się nic nie zmieni tutaj, nie wydarzy nic złego, to w ostatnim meczu właśnie Polska gra ze Szwecją i to będzie mecz o, o wyjście z grupy, o to drugie miejsce i według mnie Polska jest w stanie ten mecz wygrać i dlatego pierwsze miejsce Hiszpania, drugie Polska, trzecia Szwecja, czwarta Słowacja. No i ostatnia grupa, ale nie byle jaka, nie byle jak ważna, chyba najważniejsza, bo to jest grupa śmierci. Mamy tutaj Portugalię, a więc obecnego mistrza Europy. Mamy tutaj Francję, obecnego mistrza świata, no i Niemcy, mistrza świata sprzed siedmiu lat. Ło cholera. No i oczywiście są Węgry na przystawkę. No i tutaj Węgry oczywiście zajmą te ostatnie miejsce. No ale tak jak mówiłem, to jest piłka nożna, to jest sport. Z tego co wiem, Węgry są jednym z półgospodarzy, także będą grali te mecze w Budapeszcie u siebie na stadionie imienia Ferenca Puskásza. Także według mnie Węgry któryś z tych trzech meczów są w stanie zremisować, ale który, to wam nie powiem. Natomiast tu się robi ciekawie. Kto zajmie pierwsze miejsce? Według mnie Francja. Francja zajmie tutaj pierwsze miejsce. Mają chyba najmocniejszy skład obecnie. Wiadomo, teraz Benzema wraca po pięciu latach przerwy do kadry. To jest wielki plus. N'Golo Kante wczoraj zagrał wielki mecz w finale Ligi Mistrzów. Znowu się odpalił. W ogóle Francuzi, no na chwilę obecną nie wiem, jakie są typy buchmacherów, ale wydaje mi się, że Francja jest faworytem tego Euro. Drugie miejsce Niemcy czy Portugalia. Wydaje mi się, że Portugalia zajmie to drugie miejsce, a więc wicemistrzowie Europy. Niemcy na ostatnim mundialu nie wyszły z grupy. No i zajmą trzecie miejsce. Zobaczymy, czy to coś im da. Także tak to się prezentuje. Mamy tutaj sześć drużyn, które zajęły trzecie miejsce. No i trzeba wybrać cztery z nich, które wyjdą do jednej ósmej. No i wydaje mi się, że Niemcy jednak wyjdą. Dalej, kogo my tu mamy? Wydaje mi się, że Szwajcaria też powinna wyjść, bo ona właściwie zawsze wychodzi. Szwecja, myślę. Jeżeli Słowacja byłaby dostarczycielem punktów, to też wyjdzie z grupy. No i jeszcze jedno państwo. Rosja, Austria i Czechy. Austria kogo ma w grupie? Macedonię Północną. To mogą z nimi zremisować. Czechy kogo mają? Szkocję. To Szkocja też może z nimi zremisować. A Rosja kogo ma? Rosja ma Finlandię. No. Hmm. Ciężki orzech do zgryzienia, ale no dobra, damy, że Rosja wyjdzie. Także mamy już wszystkich e, uczestników e, tutaj jednej ósmej. No i mamy takie pary. Belgia, Szwecja, Włochy, Ukraina, Francja, Szwajcaria, Chorwacja, Polska. Ten najważniejszy dla nas e, mecz. Hiszpania, Rosja, Anglia, Portugalia, ależ meczycho. Holandia, Niemcy też mecz. No i Turcja kontra Dania. No i zacznijmy od tego pierwszego meczu jednej ósmej. Tu oczywiście Belgia awansuje do ćwierćfinału. Włochy, Ukraina. Z całym szacunkiem dla drużyny pana Andrzeja Szewczenki. Włochy awansują dalej. Francja, Szwajcaria, no to oczywiście Francuzi. Chorwacja, Polska. Wyrównany mecz. Wiadomo, jakby się odbył trzy lata temu, to Chorwaci byliby zdecydowanym faworytem, ale wydaje mi się, że Chorwaci są w naszym zasięgu obecnie. Są do pyknięcia. Wiadomo, Rakitic, Mandżukić zakończyli już reprezentacyjne kariery. Modric też ma już swoje lata, także ta reprezentacja Chorwacji jest trochę słabsza niż ta, która zostawała mistrz-, wicemistrzami świata. Polska, jeżeli będzie miała dobry dzień, to jest w stanie ich pokonać, chociażby po rzutach karnych. Także według mnie Polska tu awansuje. Hiszpania, Rosja to Hiszpanie. Według mnie się zre, zre, zrewanżują, bo Hiszpania chyba z Rosją grała w jednej ósmej finału ostatniego mundialu, jak się nie mylę. Anglia, Portugalia, ależ meczycho. To w sumie, czekajcie, to by mógł być nawet finał albo półfinał. Obydwie drużyny są bardzo mocne, no ale ktoś musi awansować dalej, ktoś musi odpaść. I kto? Hmm, to jest pytanie. Wiecie co? Portugalia już swoje na Euro wygrała, także dajmy szansę teraz Anglikom, niech, niech awansują dalej. Holandia, Niemcy też bardzo ciekawy mecz. E, Niemcy na ostatnim mundialu nie wyszły z grupy, no ale wiadomo, to jest druży-, drużyna turniejowa. No Holandia to też jest przecież drużyna turniejowa. E, też ich na ostatnim mundialu nie było. Będą chcieli się zrehabilitować. E, ale według mnie, e, według mnie teraz Niemcy mają większe szanse. Jeszcze miesiąc temu wydawałoby się, że Holandia może tutaj awansować, bo była szansa, że Virgil van Dijk pojedzie na Euro. Teraz wiadomo, że on oficjalnie już na to Euro nie pojedzie. I to jest według mnie ogromna strata, bo wiadomo, Holandia ma tego De Ligta czy De Vrija, no, ale Van Dijk to jest po prostu bestia, to jest bydle. E, byłaby taka sytuacja na przykład w dziewięćdziesiątej minucie, że Niemcy by atakowały, to e, oni by przynajmniej Holendrzy doprowadzili do dogrywki, a bez Van Dijka będzie na pewno ciężko. To nie wiem w sumie, gdzie ten mecz odbędzie się. Jeżeli odbyłby się w Amsterdamie, to przy wsparciu kibiców by Holandia ma, miała szansę tutaj. A nie tutaj, czekajcie. Puskás Arena w Budapeszcie, ty. W ogóle w Budapeszcie ten mecz odbędzie się, a więc nie w Amsterdamie, to według mnie Niemcy tutaj awansują. No i Turcja kontra Dania. Ciekawy. Ostatni mecz jednej ósmej, dosyć wyrównany. Turcja Dania też jest przecież rewelacją ostatnich tych meczów eliminacji do Kataru, ale wydaje mi się, że Turcy tutaj awansują. No i przejdźmy już do ćwierćfinałów, bo tu jest ciekawe. Belgia kontra Włochy. Pierwszy mecz ćwierćfinałowy. Włochy to wiadomo, jest też taka drużyna turniejowa. Znani są ze swojej gry w defensywie, ale no wiadomo, Belgia ma złote pokolenie i przydałby się im ten sukces. Także Belgia tutaj według mnie awansuje do półfinału. Francja, Polska. No ja tutaj nie będę się oszukiwał i bawił w Jana Tomaszewskiego, który, który twierdzi, że Polska przy odrobinie szczęścia, jeżeli Sousa dobrze ustawi skład, to Polska ma szansę nawet na półfinał. Nie, według mnie Polska na tym Euro ćwierćfinał to jest maksymalne coś, co możemy zrobić. No i tutaj Francja w ćwierćfinale, a więc faworyt do zostania mistrzem nas pokona cztery do zera. No i na tym się nasza przygoda piękna niestety skończy. Hiszpania, Anglia. Też ciekawy mecz. Hiszpania ma odmłodzoną kadrę. Anglicy w sumie też, bo mają te młode gwiazdeczki, Foden, Mount i tak dalej. No w sumie my, wydaje mi się, że Anglia tutaj awansuje dalej. Niemcy kontra Turcja, ostatni ćwierćfinał. No wiadomo, faworytem wydaje się być Niemcy, ale Turcja, no Turcja mi się w tych meczach marcowych eliminacji do mundialu naprawdę bardzo podobała. Oni tam pokonali Holandię, Norwegię, przegrali sensacyjnie z chyba Łotwą, no ale mm, wiecie co, na Euro dwa tysiące osiem, a więc y, trzynaście lat temu Turcja doszła do półfinału. No i czemu nie mieliby tego powtórzyć? E, a więc dajmy jedno takie zaskoczenie. Właściwie na każdym wielkim turnieju jest jakiś czarny koń. Na ostatnim mundialu w Rosji była Chorwacja, która została wicemistrzem świata. Na Euro dwa tysiące szesnaście była Walia, która doszła do półfinału. Także wydaje mi się, że teraz na Euro y, też będzie jakiś taki czarny koń, a więc drużyna, na którą nikt nie stawia, a która dojdzie naprawdę daleko. No i przejdźmy do półfinałów. Belgia, Francja. To mógłby być finał i to jest w ogóle rewanż za półfinał, jak pamiętacie, ostatniego mundialu. Wtedy Francuzi jeden do zera pokonali Belgię i ja bym chciał, żeby Belgia tym razem pokonała Francję jeden do zera, wzięła rewanż.
Ale bym tak typował, jakby, jakby te typy nagrywałem bym wczoraj. Wczoraj się odbył ten finał Ligi Mistrzów, no i Kevin De Bruyne, a więc największa gwiazda Belgii, absolutnie kluczowa postać, zeszła w trakcie meczu z kontuzją. Dzisiaj się okazało, że De Bruyne ma pęknięty nos, w ogóle mm, uszkodzony łuk brwiowy, kontuzja na trzy tygodnie, w ogóle nie wiadomo, czy K D B na to Euro pojedzie i dlatego na chwilę obecną wydaje mi się, że Francja awansuje do wielkiego tutaj finału. Ten atak Mbappé, Benzema, Griezmann. Już się nie mogę doczekać, jak to będzie wyglądać, oglądać Francuzów. Anglia kontra Turcja w drugim półfinale. No i na tym niestety piękna przygoda Turków się skończy, bo Anglicy awansują do wielkiego finału, w którym zmierzą się z Francją. Francja kontra Anglia. Taki finał byłby naprawdę bardzo ciekawy. No i cóż, według mnie mistrzem Europy zostaną Francuzi, którzy powtórzą ten wyczyn Hiszpanii sprzed dziesięciu lat, kiedy to Hiszpania po zostaniu mistrzem świata została mistrzem Europy. Francuzi mają najsilniejszą obecnie kadrę w Europie, albo może nawet na świecie. Także oni tutaj są faworytem do wygrania wielkiego turnieju. Przynajmniej mi się tak wydaje. No bo kto mógłby wygrać? Anglicy na pewno, Anglia, Belgia to też będzie jeden z głównych faworytów. Portugalia też może. Ten mecz w jednej ósmej jakby się odbył Anglia-Portugalia, to kto awansuje, to ma szansę tutaj na finał. No ale ja typuję, że Francja wygra, ale za to, żeby było sprawiedliwie, to Harry Kane zostanie królem strzelców całego Euro i, i dostanie nagrodę dla M V P całych, całych mistrzostw. Także zapisuję moje, moje typy. Francja mistrzem. Tak to się tutaj wszystko elegancko prezentuje. Polacy dojdą do ćwierćfinału, podobnie jak, jak pięć lat temu, no ale odpadną i to znowu odpadną z przyszłym mistrzem, bo też pięć lat temu żeśmy z Portugalią odpadli. Także to tyle, jeżeli chodzi o, o moje typy. No tu mamy właśnie tą stronkę UEFA Games. Dwa tygodnie ja wam mówiłem, że jest do startu Euro, a nawet mniej niż dwa tygodnie, bo dwanaście dni zostało. Na tej stronce oprócz tego Tournament Predictora jest coś takiego jak Match Predictor. Tutaj można w ogóle typować wyniki spotkań.
Ale na razie póki co można typować wyniki spotkań tylko z fazy grupowej. No nie wiem, w przyszłym tygodniu jeszcze pewnie nagram taki odcinek, gdzie wytypuję wyniki poszczególnych spotkań w fazie grupowej. Też jest to fajne, bo tutaj za wytypowanie poszczególnych wyników spotkań dostajemy punkty i można będzie zrobić swoją ligę. Na razie się ligi zrobić nie da, ale jeżeli się będzie dało, to właśnie nagram odcinek i być może ja taką ligę zrobię i tu może nawet będą nagrody do wygrania, bo miałem robić ligę typera, ale po wczorajszym odcinku konkursowym finału Ligi Mistrzów, który nie poszedł tak bardzo po mojej myśli, jak miał iść, to prawdopodobnie Ligi Typera nie będę robił. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o tą ligę. Śledźcie mój kanał, być może zrobię właśnie moją ligę, w której będą jakieś nagrody. No i też jest tutaj fantasy football, czyli fantasy. W mojej lidze obecnie jest czterdzieści sześć graczy. O, tak wygląda moja liga. czterdzieści sześć graczy jest. I ja wam mówiłem, że w tej lidze dla najlepszych osób nie będzie nagród, ale jeżeli bym ligi typera nie robił, to wtedy być może tutaj byłyby nagrody dla trzech najlepszych osób pieniężne, gdyby dużo osób wzięło udział. Powiedzmy, że no czterdzieści sześć osób jest na razie, a ja zbytnio tej ligi nie, nie tutaj e, reklamowałem, także dzięki, że tyle osób dołączyło, ale mam dla was taki challenge. Jeżeli do tej mojej ligi dołączy sto osób do rozpoczęcia Euro, czyli za dwanaście dni, to ja zrobię ligę. No, liga już jest, ale w tej lidze dla trzech najlepszych osób będą nagrody do wygrania, także na co czekacie? Zapraszam was do udziału w, w mojej lidze. Tutaj macie w ogóle koda. O, tutaj jest ten kod dwa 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 L K S D L zero dwa. Możecie sobie dołączyć. O, tak się prezentuje w ogóle mój, moja drużyna na chwilę obecną w tym fantasy. No a wiadomo, tu się na pewno jeszcze coś zmieni, bo teraz ten Kevin De Bruyne ma kontuzję, to kurde, nie wiadomo, czy w ogóle będzie grał, to będzie chyba trzeba go, go sprzedać i kupić kogoś innego w, w jego miejsce, no ale dwanaście dni jeszcze zostało do Euro, także dużo się jeszcze może wydarzyć. Teraz te mecze na początku czerwca będą e, towarzyskie sparingi. Polska będzie grała z Rosją i z Irla-, nie z Irlandią, tylko z tą, z Islandią. Już chyba pojutrze mecz z Rosją, także no, będzie ciekawie. Trzeba będzie śledzić, kto jest w jakiej formie, kto nie ma kontuzji, także myślę, że będzie ciekawie. Także e, polecam wam właśnie tą aplikację UEFA Games. No i z mojej strony to tyle. Trzymajcie się do następnych odcinków. Cześć!